Witam wszystkich bardzo serdecznie. Na wstępie chciałam wszystkim podziękować za łapki w górę, subskrypcję. Będę robiła czytanie dla wag na czerwiec 2024 roku. Rozkład będę robiła z talii Thelema Tarot. Myślę, że wystarczy. I zobaczmy, co tutaj dla wag będzie chciało się pokazać na czerwiec. I zaczynamy. Energia miesiąca, paź denarów, trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć, 10 mieczy, niespodzianka, 3 kielichy, co robić, 7 buław, czego nie robić, 2 kielichy, wynik, podsumowanie, 3 miecze. Dobrze. Energia miesiąca, paź denarów, czyli myślę, że tutaj mogą być w tym miesiącu jakieś lekcje do odebrania, tak? Paź denarów to jest właśnie człowiek młody, który się dopiero uczy, sprawdza, bada, nie rzuca się na nic, jak nie sprawdzi, tak? Więc to jest fajna energia i na to bym zwróciła w tym miesiącu uwagę, tak? Żeby po prostu wszystko sprawdzać i uczyć się być otwartym na to, co przychodzi. Dobrze. Trudność, z jaką będzie trzeba się zmierzyć, to 10 mieczy, czyli z zakończeniem czegoś, może jakiegoś błędnego myślenia na temat kogoś, czy swój temat. Może to być bardzo bolesne. Już widzicie, że no, po prostu z czymś trzeba już skończyć, tak? No nie jest na pewno ta energia łatwa, ale myślę, że jeżeli już jakby jest to zdiagnozowane, to nie ma co tutaj się zastanawiać, tak? Po prostu przez to trzeba przejść. Ale niespodziewanie, no może tutaj pojawić się. Mogą pojawić się jakieś może spotkania, może będziecie gdzieś zaproszeni, może grono znajomych tutaj odezwie się, czy rodzina. Myślę, że to może być takie spotkanie, które da Wam dużo radości na poziomie emocjonalnym, więc może być takim wsparciem w tej dziesiątce mieczy, tak? Więc myślę, że fajnie, że coś takiego się tutaj pojawia. Więc trochę tej lekkości będzie w tym miesiącu, radości. Może kogoś tutaj poznacie, bo tych kielichów tutaj też mamy trochę. Natomiast co robić? Jest tutaj siódemka buław. Ja bym powiedziała być ostrożnym, tak? Bo też jest ten paź denarów, który powinien się jeszcze uczyć, sprawdzać. Jesteście na dobrej pozycji, ale jak będzie trzeba, obronicie się. Oczywiście bez jakiejś tam walki też się jakby nie obędzie. Ale tak jak powiedziałam, jesteście na dobrej pozycji, korzystnej, więc dacie sobie radę, chociaż miesiąc no, pokazuje się, no nie jest najłatwiejszy, ale nie ma tutaj jakichś wielkich arkan, więc mogą to być jakieś no, drobne sprawy, które niekoniecznie są przyjemne, tak? Ale nic jakiegoś takiego bardzo ważnego, co by rzutowało na przyszłość waszą. Może po prostu musicie być bardziej ostrożni, tak? Natomiast czego nie robić? Dwa kielichy. Może ktoś po prostu się pojawi, może jakaś impreza, może kogoś poznacie. Może mówić to o tym, że po prostu trzeba najpierw coś zamknąć, tak? Tak samo wynik, podsumowanie, trzy miecze. Tutaj są też te miecze, więc jakiś ból na jakimś poziomie, czy to jakimś relacyjnym, czy zupełnie innego tematu. Może to dotyczy, powiedzmy, jakichś spraw biznesowych, przyjacielskich. To ja bym powiedziała, że żeby nie wchodzić w coś, jeżeli jeszcze coś się za Wami ciągnie, nie jest zamknięte, nie są te miecze wyjęte, jest dużo jeszcze właśnie smutku, rozpaczy, żeby najpierw się z tym wszystkim uporać, żeby właśnie Wejść z takim czystym, lekkim sercem, tak? Bo może niespodziewanie pojawić się ktoś fajny, tak? I żeby po prostu tego nie zepsuć. Więc dać sobie trochę czasu, przypatrzeć się. Nie trzeba się od razu rzucać na głęboką wodę. Na to też myślę, że po prostu będzie jeszcze czas. Więc to jest, myślę, że taki ciekawy miesiąc, który mówi właśnie o załatwieniu tych spraw, które są takie najpilniejsze w tym momencie, tak? Czyli tak jak powiedziałam, to nie muszą być tylko, to nie musi być miłosna sprawa, tak? Ale jest coś, co trzeba, z czymś trzeba skończyć, zamknąć coś, co też może Wam sprawiać ból. Trzeba jakąś lekcję z tego wyciągnąć. Tak jak powiedziałam, nie rzucać się w nowe, bo może coś się po prostu pojawić. Może być dużo też właśnie niespodziewanie takiej radości. Ale żeby, tak jak powiedziałam, tego nie zepsuć, to najpierw trzeba wszystko pozamykać, powyciągać te miecze, żeby później nie projektować na przykład na tą osobę jakichś tematów, które są z przeszłości, niepozamykane, niewyleczone, żeby to później nie skutkowało, tak? Jesteście na dobrej pozycji, więc myślę, że dacie sobie z tym wszystkim radę. No oczywiście też może to być taka sytuacja, że tutaj no, ta osoba, która się tutaj pojawia, czy to jeżeli chodzi o sprawy relacyjne, miłosne, czy innego typu, no, że może to tak właśnie wyglądać na pierwszy rzut oka, tak, że właśnie tak pięknie, a jednak tutaj te energie mówią, żeby przypatrzeć się tej osobie, czy na pewno ta osoba taka jest, za jaką się podaje, żeby później właśnie nie doprowadzić do takiego efektu tej trójki mieczy, tak, że później będzie ból i rozpacz. I tak jak powiedziałam, też jakieś są tematy tutaj do zamknięcia. Więc bym powiedziała, że taki no, może to być ciekawy miesiąc, niespodzianki mogą być.
Ale jednak trzeba być w tym miesiącu ostrożnym. Ale tak jak powiedziałam, jesteście na uprzywilejowanej pozycji. Dacie sobie z tym radę. Tym bardziej, że tak jak powiedziałam, tu nie ma żadnych wielkich arkan. Wylosuję dla Was jeszcze jedną energię stali, słowa dla duszy, z afirmacją, może jakieś takie dopowiedzenie tutaj będzie do tego czytania. Wiem, kim jestem i jestem z tego dumna, dumny. Zasługuję na miłość, jestem miłością, jestem światłem. Myślę, że świetna energia przy tych właśnie trudnych tutaj kończących, właśnie z taką energią jeszcze, gdzie trzeba się przypatrzeć danej osobie, czy pozamykać jakieś tematy, powyjmowanie tych mieczy, czy po prostu nie wchodzenie właśnie w relacje, które nie do końca mogą być dla Was korzystne z jakichś tam powodów. Więc ważne jest, żebyście wiedzieli właśnie, kim jesteście i że zasługujecie na miłość. I też myślę, że takim światłem jesteście dla siebie, że na wszystko przyjdzie czas, żeby się nie śpieszyć. Tylko tak jak powiedziałam, nawet jeżeli coś jest fajnego, się tu pokazuje, może jeszcze nie jesteście gotowi pozamykać. Tak jak powiedziałam, to są małe arkana, więc może po zamknięciu, po wyciąganiu tych mieczy będziecie mogli się tą dwójką kielichów radować. Tylko trzeba jeszcze będzie zaczekać. Dobrze. Tak wygląda czytanie dla wag na czerwiec 2024 roku. Oczywiście, jak Wam się podobało, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał, a ja wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Hej!